Miesiąc maj jest w Polsce naszym serdecznym spojrzeniem na królowanie Maryi. Nazywamy ją Królową Polski. Trzeciomajowa uroczystość, nabożeństwa majowe są dla wielu z nas serdecznym spojrzeniem kierowanym ku Jasnej Górze. Nasz codzienny różaniec z jasnogórską rodziną różańcową to droga duchowej więzi z Maryją, to swoiste, stałe, codzienne pozwalanie na jej królowanie w nas. Trzeba pamiętać, że koronacja cudownego obrazu w 1717 roku papieskimi koronami w dniu 8 września była powszechnie uznawana, że w ten sposób obieramy Maryję Królową Polski. Nazywano ją wtedy Królową Korony Polskiej i ten tytuł związano w oczywisty sposób z jej wizerunkiem jasnogórskim. Natomiast formalnie dopiero po odzyskaniu niepodległości przez Polskę w 1918 roku biskupi polscy zwrócili się do papieża o wprowadzenie święta Królowej Polski. Papież Benedykt XV w 1920 roku przychylił się do tej prośby i święto Królowej Polski złączył z rocznicą uchwalenia Konstytucji 3 maja. A lwowski biskup Józef Bilczewski poprosił papieża o dołączenie do litanii loretańskiej wezwania Królowo Polski, módl się za nami. Maryjo, nasza jasnogórska Królowo, pomagaj nam otwierać się na Bożą obecność w naszym życiu. Ty jesteś Królową przez Twoje serce poddane Jezusowi. Przez to, że jesteś służebnicą Pańską. Królujesz przez służbę dla Boga. I tego nas uczysz. Uczysz, kiedy różańcem oplatamy nasze dłonie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, zbaw ode złego.
ale nas
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Ta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia i pomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.